Zuzanna Kuczyńska, dzień dobry, zapraszam do rozmowy Echo24, a dzisiaj moim gościem Paweł Trawka, rzecznik wrocławskiej Caritas. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Robi się coraz zimniej za oknami, a to oznacza, że znów w trudnej sytuacji będą osoby w kryzysie bezdomności. No właśnie, jak możemy im pomóc?
Rzeczywiście już mamy takie noce, w których ta temperatura jest poniżej 10 stopni. To lato też nie rozpieszczało tych, którzy koczują w miejscach niemieszkalnych i dla nich ta pomoc cały czas jest organizowana, cały czas płynie, no właśnie dzięki wrocławianom. I teraz już rozpoczynamy bardzo konkretne przygotowanie do tych momentów, kiedy będzie przymrozek.
Mhm.
To jest taki szczególny czas, kiedy my się trochę budzimy, przypominamy sobie, że te osoby w kryzysie bezdomności są gdzieś blisko nas, a w Łaźni Caritas my przygotowujemy magazyn, to znaczy zbieramy, jakby intensyfikujemy zbieranie i proszenie o to, żeby przekazywać nam odzież.
Mhm.
Odzież męską, odzież już teraz tą cieplejszą. Nie tak dawno jeszcze rozmawialiśmy o tym, że może chwileczkę przytrzymać je w szafach, że jeszcze przez lato nie uruchamiamy tej zbiórki.
Jasne. Nie będzie ona tak potrzebna. Mhm.
Tak, ale teraz już te kurtki, czapki, szaliki, przede wszystkim obuwie. Obuwie, buty to jest skarb każdej osoby w kryzysie bezdomności. Dobry but, solidny, ciepły, który nie przemoknie, no to jest naprawdę cenna, cenna, cenna rzecz.
Mhm.
I te wszystkie rzeczy zbieramy w magazynie na Katedralnej 7 we Wrocławiu. Można je przywozić osobiście i tak jest, często się dzieje.
Mhm.
Są organizowane na przykład zbiórki z kolegami w pracy. Tak?
Mhm.
Zbierają się ludzie, mówią, chodźcie, zrobimy coś razem. Jest jakiś czasem taki działacz, ktoś, kto zainauguruje tego typu akcję i potem przywożą te rzeczy do nas. Można je przywieźć od poniedziałku do piątku. Już od 6 rano, czyli przed pracą możemy na spokojnie, omijając korki, dostarczyć to do nas do godziny 14:30 mniej więcej, tak żebyśmy mogli to rozpakować.
Mhm.
Co się dzieje z tą odzieżą? Bo to jest bardzo, bardzo ważne. My mamy ten problem często, co zrobić z odzieżą, która nam zalega w domach, tak? Mamy kontenery różne na osiedlach, w dziwnych miejscach, w dzikich miejscach. Niektóre są opisane przez fundacje, różne organizacje społeczne, inne zupełnie nie mają tych oznaczeń, nie wiadomo, co się z tym dzieje. Natomiast to, co trafi do Łaźni Caritas, trafi też bardzo konkretnie, bezpośrednio do osób potrzebujących, pod warunkiem, że będzie to odzież po pierwsze męska, po drugie w takim stanie, który się nadaje do przekazania dalej.
Mhm. Mhm. Do używania. Mhm.
Tak, to jest istotne.
A czy możemy przywozić także właśnie odzież, która nie jest męska, właśnie damska, która nam gdzieś tam zalega i tak dalej, dziecięca? Wy wiecie wtedy, co z nią zrobić, czy tym akurat się nie zajmujecie?
Z tym się wprost nie zajmujemy. To jest pewien problem dla nas wszystkich i też jakby z organizacjami społecznymi szukamy miejsca, szukamy rozwiązań, jak taką odzież użyć.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niektóre zespoły Caritas przy parafiach wiem, że prowadzą tego typu magazyny, zbierają taką odzież, ale też w ograniczonym zakresie, bo
Czyli odsyłacie.
Troszkę odsyłamy.
Mhm.
Panie naprawdę tej odzieży generują sporo, tak? Jakby zapotrzebowanie na taką odzież też jest po prostu mniejsze. Powiedzmy sobie szczerze, ogromna większość osób w kryzysie bezdomności to mężczyźni.
Mhm. To mężczyźni. Mhm.
Ci, którzy do nas przychodzą do łaźni się wykąpać, w 90% to mężczyźni. Stąd ten apel o to, by to była odzież męska. Jasne, że są panie, dla nich też mamy odzież, jeżeli jest potrzebne. Dla nich mamy przeróżne rzeczy, włącznie ze środkami higienicznymi, kobiecymi, które są też im bardzo potrzebne.
Mhm.
To wszystko jest na miejscu. Te panie się widać, że też u nas czują po prostu bezpiecznie. Dobrze, bo ich jednak trochę z roku na rok przybywa. Widzimy, że mają swego rodzaju komfort, tak?
Mhm.
Każda z tych kabin, w których oni się mogą kąpać, jest oddzielona jedna od drugiej, jakby zapewniając pełną tą intymność taką, żeby można było spokojnie się wykąpać i jakby tak po prostu bezpiecznie się poczuć.
Mhm.
I to jest dosyć ważne zadanie realizowane z gminą Wrocław, bo znamy te takie opowieści, żarty, czasem smaczne, czasem niesmaczne o osobach właśnie najuboższych, które na przykład wchodzą do tramwaju, tak? I my wszyscy wiemy, że taka osoba weszła.
Mhm.
I teraz okazuje się, że często ja jak jeżdżę tramwajami, komunikacją, to spotykam naszych klientów, którzy siedzą wśród nas wrocławian i ich nie identyfikujemy jako osoby w kryzysie bezdomności.
Mhm.
A no to właśnie dlatego, że wcześniej były w łaźni naszej.
Mhm.
Wykąpały się, ogolili się panowie, dostali świeżą odzież, bo to jest istotne. Co z tego, że człowiek się wykąpie, tak?
No oczywiście.
Jak potem miałby ubrać to, w czym przyszedł. Tutaj jest stąd ten wielki apel właśnie o przekazywanie tej odzieży, bardzo dosłownie każdego rodzaju, tak? Od czapek, <laughs> szalików, po skarpetki, bieliznę.
Wszystko może się przydać. Mhm.
Przydaje się, nie? Nawet nie tyle, że może się przydać, tylko naprawdę o wszystko proszą.
Mhm.
I w tym roku jakby taki apel jeszcze o jeszcze jedną rzecz, bo taka osoba w kryzysie bezdomności nie tylko się ubiera u nas, ale czasami coś otrzymuje.
Mhm.
Otrzymuje dom, który bierze na plecy.
Mhm. No właśnie miałam tutaj pytać o akcję Plecak to mój dom.
Tak, taka akcja, ona od jakiegoś czasu trwa, pod tą nazwą mówimy o niej między innymi w szkołach, tam gdzie działają nasze szkolne koła Caritas, tam gdzie młodzież jest zachęcana do wolontariatu, do dzielenia się dobrem z innymi, ale to jest akcja dla nas wszystkich.
Mhm.
Bardzo prosimy i apelujemy o przekazywanie dla nas, dla naszych podopiecznych plecaków. Mogą to być tornistry, mogą to być plecaki turystyczne, może bardziej takie męskie wzory, bym powiedział, niekoniecznie różowe, ale każdy z tych plecaków stanie się swego rodzaju domem dla osoby w kryzysie bezdomności.
Mhm.
Zwróćcie Państwo uwagę, że jeszcze do niedawna ten obraz osoby w kryzysie bezdomności to była właśnie taka człowiek ubrany w łachmany, powiedzmy wprost, w brudną odzież i z wielkimi siatami.
Mhm.
I te siaty to był taki znak identyfikacyjny, tak? To jest osoba uboga, która gdzieś tam...
Tak, dokładnie. Mhm.
Zwróćcie Państwo uwagę, że tych siat jest dużo, dużo mniej ostatnimi laty.
Mhm.
To jest bardzo konkretny efekt tego typu działania, kiedy my rozdajemy plecaki.
Większe, mniejsze, oni się też nauczyli jakby tego, że to jest po prostu wygodne. A akcja jest, ta nazwa jej jest zupełnie nie jest przypadkowa, bo to naprawdę w tej kieszeni tego plecaka to będzie kuchnia, w tej będzie łazienka, a w tej to jest wszystko, co do spania.
Mhm.
Wszystko mają w plecaku. Każdą z tych rzeczy. Stąd też apel, jeśli jest to możliwe, jeśli rzeczywiście chcielibyście Państwo przekazać taki plecak na Katedralną 7 we Wrocławiu, może udałoby się go wyposażyć w drobne rzeczy. Na pewno przydałby się termos, na pewno przyda się kubek termiczny, na pewno jakieś środki higieny, nie wiem, maszynka do golenia, jakiś dezodorant, mydło, szczoteczka do zębów, pasta do zębów, takie proste rzeczy.
Mhm.
Jeśli coś takiego by się znalazło w tym plecaku, no to byłaby jeszcze fantastyczna wartość dodana. Stąd zachęta do tego, żeby przeprowadzić może właśnie w firmach, wśród znajomych, z sąsiadami, różne są miejsca, na siłowni z kolegą i koleżanką, taką akcję, żeby coś nas więcej połączyło niż tylko to, że się spotykamy w jednym miejscu.
Dodatek. Mhm. Mhm.
Takie zrobienie czegoś razem, dobra, naprawdę buduje przyjaźń, te relacje, naprawdę pozwala poczuć się zupełnie innym człowiekiem, człowiekiem, który ma coś do przekazania, do zaoferowania, po prostu pełnię człowieczeństwa.
Mhm. Wrocławska Caritas pomaga także cały czas w akcji szczepień, prawda?
Tak, rzeczywiście. Właśnie przy Łaźni w poniedziałki stoi współfinansowany przez gminę Wrocław ambulans, w którym rozdawane czy szczepieni są, no bo to tak, szczepieni są
Mhm. Tak.
bezdomni, osoby w kryzysie bezdomności, przychodzą, dostają jednodawkową szczepionkę, no bo jakby spotkanie ich drugi raz może być trudne i już dostają certyfikat i jakby dzięki...
Mhm. Mhm. Chętnie się szczepią?
Trochę osób się zaszczepiło.
Mhm.
Wiadomo, że to jest jakby problematyczne. Jakby w tym środowisku łatwo rozchodzą się różne fałszywe informacje, takie przekazywane z ust do ust, pocztą pantoflową. Wiele z tych osób ma jakby z zasady swojej pewien konflikt z instytucjami społecznymi czy instytucjami rządowymi, więc to im się też tak kojarzy.
Mhm. Mhm.
Więc jakby przekonanie do zaszczepień jest trudne, ale mamy już kilkadziesiąt osób, które się zaszczepiły w przeciągu tych 3-4 tygodni, kiedy te szczepienia się rozpoczęły.
Też trudność chyba... Mhm. Też chyba trudno im zweryfikować pewne informacje, prawda, jeżeli chodzi o rzetelność szczepionek lub ich brak. Ruszyła także jadłodzielnia, prawda?
Jadłodajnia nasza, tak, to też taki moment jakby od września, kiedy startujemy.
Mhm.
Po takiej krótkiej miesięcznej przerwie technicznej, technologicznej, ale też po prostu, żeby pracownicy mogli odpocząć.
Mhm. Wakacyjnej, mhm, oczywiście.
Wystartowaliśmy od początku września i już rozdajemy znowu ponad 450 posiłków każdego dnia we Wrocławiu w XXI wieku i po te posiłki są kolejki, tak?
Mhm.
No niestety, ubóstwo jakby jest obecne bardzo blisko nas i to takie ubóstwo, które prosi o talerz zupy i kilka kromek chleba.
Mhm.
Tylko tyle.
To cały czas jest otwarte i będzie otwarte przez długie miesiące.
Dokładnie tak. Przez kilka, no, aż do lipca, potem znowu miesięczna przerwa.
Mhm. Sytuacja na granicy z Białorusią wciąż jest dość napięta. Wczoraj Sejm poparł decyzję prezydenta Dudy o wprowadzeniu stanu wyjątkowego tam w tych rejonach. Ta sytuacja wymaga, albo raczej powinna wymagać od nas chrześcijańskiej postawy.
To zdecydowanie jest moment, w którym my musimy się wykazać wielką mądrością.
Mhm.
Taką, Jan Paweł II to nazywał wyobraźnią miłosierdzia. Tutaj trzeba dodać jeszcze to słowo mądrość na pewno. I wielka rozwaga. Z jednej strony tak, ci, którzy są na granicy, konkretni ludzie, mający bardzo konkretne potrzeby, będący głodni, schorowani, oni potrzebują tej doraźnej, natychmiastowej pomocy.
Mhm.
Natomiast to jest tylko maleńka grupa ludzi, której im pomaga Caritas.
Mhm.
Bo tak, na granicy pojawiły się już te osoby z Caritas, które rzeczywiście mogą w jakiś sposób pomóc, ale tak naprawdę cały ogrom wsparcia, chociażby to, co się wydarzyło teraz w kościołach, czyli zbiórka w tę niedzielę na pomoc dla Afgańczyków, to jest bardzo systemowa, długofalowa pomoc, która nie rozpoczęła się teraz, <clears throat> tylko już od kilku lat trwa.
Mhm.
Naród afgański jakby nękany jest od dziesięcioleci różnymi kryzysami, problemami natury humanitarnej. I teraz ta pomoc, myśmy sobie jakby, można powiedzieć, troszkę przypomnieli, zostało nam to przypomniane czy wypomniane.
Mhm.
Natomiast ośrodki dla uchodźców cały czas funkcjonują.
Mhm.
Nie tak dawno, na początek roku szkolnego, tam pojechały na przykład wyprawki dla dzieci, dla dzieci uchodźców, którzy są zaopiekowani, którzy jakoś chcą się asymilować i integrować, ale przede wszystkim ta pomoc skierowana jest do obozów uchodźców w Pakistanie.
Mhm. Mhm. No tak, ale...
Bo my sobie myślimy tutaj o kilkudziesięciu, te obrazki dla nas przemawiają, są blisko, tak?
Mhm. Tak, są najbliżej.
Natomiast te osoby skądś się wzięły, skądś przybyły. Gdzieś jest takie miejsce, skąd one trafiają.
Mhm.
I my właśnie tam systemowo próbujemy rozwiązać, to jest za duże słowo, ale zmniejszyć, czy jakoś zadziałać w tamtym miejscu.
Zmniejszyć. Mhm. No tak, ale jakby pan ocenił to, że żołnierze nie mogli dopuszczać osób, które chciały pomóc doraźną pomocą? My nie mówimy o wpuszczaniu na granicę, nie mówimy o wpuszczaniu do naszego kraju, ale mówiliśmy o podaniu leków, dostępności lekarza, wody, jedzenia.
Mhm. Mhm. To są bardzo, to jest też taki moment bardzo trudny, tak?
Mhm.
Żebyśmy nie weszli w dwie pułapki, bo tak, jasne, trzeba pomóc człowiekowi, to jest jakby oczywiste. Natomiast też są pewne względy bezpieczeństwa i tych, którzy pomagają, i tych osób, no z jakiegoś powodu to się zadziało, tak?
Mhm.
No nie wiem, czy jest taki moment, w którym pozwalamy umrzeć człowiekowi po prostu na granicy, bez jedzenia, bez picia.
Mhm.
Kto jest za to odpowiedzialny, kto bierze za to odpowiedzialność? Ale z drugiej strony, czy rzeczywiście osoba z zewnątrz, jakby trzecia, ma możliwość wejścia na pas graniczny, to nie jest takie miejsce zwyczajne, tak?
Mhm. Mhm.
Jednak jakoś ono jest obwarowane.
Nie wiem, nie byłem na miejscu, jakby nie mam tej wiedzy, jak zadziałać w takiej sytuacji, kiedy rzeczywiście żołnierze, mający zakaz dopuszczania, no, odpychają tych, którzy niosą pomoc. Teraz ci, którzy niosą pomoc, co oni rzeczywiście niosą? Czy oni rzeczywiście chcą pomóc tym ludziom? Czy pokazać się w jakiś sposób? Tu widzieliśmy mnóstwo kontrowersji wobec tego tematu. Jasne. I papież Franciszek nam o tym przypomina cały czas. Przyjmujmy tych, którzy szukają schronienia. Dajmy im możliwość. Natomiast też jest coś takiego, co się nazywa odpowiedzialność.
Mhm.
Odpowiedzialność za swój dom, za swoją ojczyznę, za to, co się wokół tego dzieje. I tutaj jest wielki konflikt.
No duży konflikt. Mhm. Ale co się...
Trzeba to mądrze, mądrze, mądrze rozeznać.
Mhm.
Jakby zawsze życie człowieka ratujemy. Tak? To jest jakby istotą nie chrześcijaństwa, ale człowieczeństwa jako takiego.
Mhm.
Natomiast co się za tym kryje? Widzimy, ile tutaj jest i polityki, i różnych własnych interesów indywidualnych. Stąd te wielkie problemy, stąd ta niejednoznaczna ocena sytuacji. Stąd też Caritas, działając w takich miejscach, działa z taką pewną rozwagą, z pewnym dystansem.
Mhm.
Jakby kierując tę pomoc, gdzie rzeczywiście jest to sprawa jasna. Tutaj ta odpowiedzialność, czyja jest ta odpowiedzialność, troszkę nam się to wszystko zagubiło.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie.
Moim i Państwa gościem był Paweł Trawka. Ja bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.